Nazwę to nie bo musicie wiedzieć to zanim odejdę. Trzymałem w sobie to wszystko i nie mogę wytrzymać więcej. Czekaj, jestem zwykłym jak moje piosenki. Nie wracam po nocy, przez co mam problemy. Piszę kupie nuty, żeby jakoś przeżyć. Mam plany na szczury albo i na kredyt. Chcę mieć rodzinę i dobry samochód Macie winem i wrócić do domu. Bardzo różne plany i powtórzę znowu, najbardziej potrzebuję zgonu. Pateczka zaufania, zaciśnięta nie o Kiedyś za dużo tam trwania, plik Dzisiaj mam już trochę ściana, więc chyba uśmiech na ryj Nie, to tak nie działa Nadal tak smutnie jak do tyłu lata I chodzi mi o to, że nie czuję uczuć Straciłem przyjaciół i szacunek tłumu Na Alvaro myślał, że ma każdy Raz Jeszcze przepraszam za to zabicie Gdyby nie kaczka, to by mnie nie było I taka jest prawda, nie będę cię kłamać I bracie pamiętaj, że ciągle cię kocham I co by nie było, to będę tu nadal Dziękuję ci bolo, że ciągle tu jesteś Jest zapal mi świeczkę, z na dasz radę, Wiesz, że w ciebie wierzę, zamień mnie w popu, jeżeli ty kłamię. Brak oddechu, ale lecę dalej Dziękuję ci bory, z tej bracie, na zawsze Przerwa, bo się kłóczę <słuch> Mam silne serce, ale ci je dałem. Mieszkamy daleko, ale damy rady, bo kocham twój głos i oczy głębokie. Zabiję każdego, który łypie okiem kim, za ciebie. Nie mam siły, muszę się położyć, spać. Nie. Dziękuję za uwagę.